Życzę miłego słuchania.
Yo! Dedykujemy ten kawałek tym wszystkim normalnym ludziom, którzy wiedzą, że muzyka jest tylko muzyką, a idioci to kurwa idioci. <laughs> Jebać wszystkie tępe pytania zadane przez błaznów. Już mówiłem, że to rap, którego słucha się w kasku. Robię hardcore jak Ice Cube, a ty zmień kanał na bajki. Nie obwiniaj hip-hopu za klamki, walki i gangi. My jesteśmy popularni wśród szczeniaków jak trądzik. Ty obwiniasz rap za całe zło, które wokół nas rządzi. Jeśli ktoś w życiu zbłądził, to nie z powodu wersów, tylko przez własną głupotę, która podpowiada sercu. Chcą tłumaczyć morderców, samobójców i gwałty, zwalić winę na muzykę za to, że świat jest brutalny. Te klauny chcą obwiniać gry, książki i filmy, podczas kiedy każdy z nich jest sam sobie winny. Czaisz? Jebać idiotów, tępe skurwysyny. Każdy człowiek z osobna odpowiada za swe czyny. Jak masz ciężkie rozkminy, to zabukuj psychiatrę. On przepisze ci tabletki i doradzi terapię. Już od kilku lat w rapgrze zaznaczam swoje ślady. Jako słuchacz siedzę w tym gównie od półtorej dekady. Pierwsze rapy na kasetach, podnietanie z tej ziemi. Był Onyx, House of Pain, Ice-T, Public Enemy. Bez ściemy, słuchaj tego w słuchawkach i w aucie. Daj mi beat, a ja mikrofonem go brutalnie zgwałcę. Nie pokazuj na mnie palcem jak skrzywdzony przedszkolak, bo odpowiedzialność za to, co robisz, jest tylko twoja.
Jebać idiotów, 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 jebać idiotów.
Skurwysynu, tej! Jeżeli nie zrozumiałeś, o co chodziło w tym kawałku, to wypierdol tą płytę, nie słuchaj jej, idź w chuj, baranie. A dla całej reszty zróbcie kurwa głośno, tej!
Let the sin begin!
Hej, hej, hej.